Pojawiły się dane Australijczyk, sprzedaż detaliczna wstępna miesiąc do miesiąca. Okazało się, że nie są najgorsze. Poprzednio było 2,7% na minusie. Prognoza była 2,5%. Pokazało się, że jest 1,7 na minusie. No na chwilę obecną rynek zareagował umocnieniem bardziej w stronę Australijczyka. No, czy jest takie umocnienie naprawdę poważne, to wątpię, no ale ile to tam pipsów jest w ciągu 10 minut? 2, 3, GP out 6, 7. Poczekać na sygnał i wtedy ewentualnie kupować Australijczyka, bo nie jest tak źle, jak przewidywano, że będzie. Nie bardzo, kurwa, nie bardzo mam zamiar czekać na to, aż pojawią się sygnały z Ichimoku. Dobieram AUD CHF, AUD JPY, pod kupno. Dobra, przygotowałem cztery pozycje GBP AUD, Euro AUD, AUD JPY i AUD CHF na umocnienie się Australijczyka po tych lepszych niż oczekiwano danych. Obecnie equity 35, ryzyko 140. Fajnie, że z miejsca wychodzą na plus te trady. Problem w tym, że spóźniłem się. Pierwsze pozycje są wejście około 15 minut po publikacji danych, a powinny być właściwie na publikacji danych. Trzeba było podnieść dupę szybciej. AUD CHF doszło na break-even, więc przestawiam stop loss i ograniczam mój stop loss o pół pipsa. AUD yen jeszcze nie, GBP AUD jeszcze nie, Euro AUD też nie. Gdzie jest GBP AUD? Na razie jeden take profit skoczył tylko.
Nie nagrywanie. Pojawił się news o tym, że Chiny chcą, czy raczej gowernor prowincji jakiś tam powiedział, że powinni więcej węgla ściągać z zagranicy, żeby poradzić sobie z problemami z energią. No ale węgiel to mamy na przykład Polska, czy właśnie chyba, nie jestem pewny, Australia. No ale napisali, że z Rosji, Indonezji i Mongolii chcą ściągać węgiel. Mniej więcej powinno to pomóc Australijczykowi. Tak mi się wydaje, zaraz sprawdzę. Miałem rację, dobrze pamiętałem. Żelazo, gaz i coal. Brykiet i wysyłają to do Chin. Ale jest napisane, że właśnie zewsząd, tylko nie z Australii chcą Chiny pociągnąć. Ciekawe. No Jezu. Na wszystkich parach z Aussie pojawiły się pierwsze korekty. Nie ma co tutaj trzymać stop lossów tak wysoko według mnie i zaczynam przestawiać stopy pod, nad korekty, albo przynajmniej na break-even. I jeśli będę widział, że wybijają te korekty w złym kierunku, no to będę zabezpieczał zyski. A na chwilę obecną przestawiam stopy, bo jest już pierwsza korekta na wszystkich pozycjach. No i będę oglądał, czy czasami te pozycje nie idą przeciwko mnie, jeśli wybiją powyżej korekty, czy poniżej korekty przeciwko mnie, no to kasuję zyskiem. No dobra, plan był taki, żeby zabezpieczać pozycję, jeśli zejdą poniżej tych konsolek, ale to jest M5, chciałbym trzymać dłużej tę pozycję i strategia mówi, że mam trzymać, to wyjdę na plus, no ale jestem w rozterce zabezpieczać te 45, bo zeszli na M5 poniżej tych konsolek, czy powinienem słuchać strategii i trzymać pozycję dłużej. Na chwilę obecną myślę sobie tak, skąd ja mam wiedzieć, gdzie się ta korekta skończy? Bo na M5 wybili nowe szczyty dołki w jakimś tam konsolidacji, to ja mam oceniać, że się korekta skończyła, strategia mówi trzymaj. A co jeśli wybiją nowe szczyty, okaże się, że zamknąłem za szybko. Czyli pierwsza korekta powinna się nie liczyć i dopiero jak będzie drugi raz robić, nie wiem, drugi dołek, szczyt, wtedy czy tam podwójne szczyty dołki robić, wtedy dopiero zabezpieczyć zyski.
Okazało się być dobrym pomysłem przytrzymanie korekty pierwszej według strategii, po prostu przestawienie na break-even. Tak jak widać, cena zaczyna próbować się wybijać dalej. I 105 na equity. Co to ja mówiłem o banie na węgiel z Australii? Może jednak będą chcieli odbanować ten węgiel z Australii Chińczycy, żeby ściągnąć sobie węgiel z Australii. Jak na razie dobrze idzie, wskakują kolejne take profity i zabezpieczam zyski. W sumie jeśli by się znaleźli nad korektami, no to zabezpieczam resztki zysków, a jeśli pierwsza będzie linia Kijun-sen i cena zamknęłaby się nad linią Kijun-sen, no to wtedy też zabezpieczam zyski. Niestety dodawanie pozycji, tym razem większych, na początku powoduje, że ryzyko znowu się podnosi. Co za tym idzie, ale equity też się podnosi. Jak widać zresztą. AUD CHF trafiło take profit 2,5 do 1. Miło, całkiem miło. Zobaczymy, ile da się z tego ugrać. Za jakiś czas Kijun-sen zacznie gonić cenę. Spodziewałem się, że już 7 rano, że będę już miał wszystkie pozycje pozamykane pewnie. Myślę, że to czas, żeby zabezpieczać częściowo stop lossy na linię Kijun-sen, bo i tak jest spóźniona, a robi się tutaj dużo hajsu w equity, który wolałbym, żeby nigdzie mi nie zniknął. Po zabezpieczeniu, przestawianiu stop lossa ze stówy zrobiło się 22,54 stop lossu maksymalnego i 221 w equity nadal wisi. Jak tak dalej pójdzie, to jeszcze zaliczę challenge dzisiaj. <laughs> Czy raczej weryfikację. Byłoby super. A jeśli nie, to po południu z tego, co sprawdzałem w kalendarzu makro, jest jeszcze to nie, Lagarde też nic pewnie nie powie, ale po południu widziałem o 16 wskaźnik konsumentów i zeznanie Powella, chociaż myślę, że zeznanie Powella nic nie da. Jeśli pojawią się jakieś pinbary, to znaczy świeczki z dużym czy długim cieniem, to nie będę ryzykował i będę zabezpieczał te zyski. Jestem całkiem niedaleko do zaliczenia weryfikacji, bo jedyne 50 baksów mniej więcej.
Teraz stoję przed ważnym zadaniem, bo z jednej strony tak, albo zabezpieczyć zyski, będzie około 100 do zarobienia, żeby zliczyć challenge, a z drugą stronę, jeśli teraz zamknę, okaże się, że zaliczyłbym challenge na tych danych, no to będzie klops. Czyli wytrzymać presję związaną z oddawaniem zysków, bo korekta, czy trzymać i może uda się zaliczyć challenge na jednych danych. No na equity się niestety cofa, korekta się tworzy. No ale traktuję to jako kolejny trade. Jeśli na tym nie uda mi się osiągnąć, no to po południu mam kolejny. Jeszcze do końca tygodnia też jest mnóstwo, będzie na pewno okazji, dzięki którym osiągnę cel i zaliczę to konto weryfikacyjne we FTMO.